Od dzisiaj będę oszczędzać.
Hejka, wasze poranne ptaszki, witają was w kolejnym vlogmasie. Jest ze mną ptaszek Kacper i jestem również ja. W tym momencie jesteśmy w trakcie konsumpcji śniadania. Ja sobie jem 7 zbóż Ministerstwa Edukacji Narodowej, a Kacper sobie je jego Belle Belli Porch, tej z TikToka. No. Mówiąc ranne ptaszki, miałem na myśli 13:34. Uwierzcie, że jak na nas to wcale nie jest zły czas. Ale spokojnie, za chwilkę się jedziemy ogarnąć i jedziemy na takie świąteczne zakupy.
Jezu, mam już dosyć świątecznych zakupów.
Świąteczne zakupy są najlepsze, ciesz się, póki je masz.
Piotrka będzie mógł jeszcze kupić krem Nivea Ministerstwa Edukacji Narodowej.
Pewnie, wykupmy cały asortyment Ministerstwa Edukacji Narodowej.
Bardzo często mnie ostatnio pytaliście, jak ja układam swoje włosy, więc dzisiaj wam wreszcie to pokażę i będziecie mogli to wszystko sobie powtórzyć u siebie. Także zaczynamy od takiego sprayu z solą morską, mam nadzieję, że to widzicie. To jest najprostszy spray z solą morską, więc na pewno gdzieś sobie taki znajdziecie w Rossmannie, czy nie wiem gdzie. Psikamy sobie nim na końcówki włosów. Dobra. No i teraz bierzemy sobie jakąkolwiek suszarkę, naprawdę nie jest to ważne. Ważne, żeby była taka końcówka z dyfuzorem, to jest cała magia tej fryzury. Włączamy sobie na najmniejszą temperaturę i najmniejszą prędkość wiatru. No i suszymy. Ważne przy tym jest to, że jak suszycie krótkie włosy, to bierzecie tylko tą końcówkę tak dotąd. W sensie bierzecie tak i tak. I pod koniec, kiedy suszycie, zmieniacie na zimną temperaturę powietrza i wtedy to się wszystko tak utrzymuje i jest super. Dobra, ja już właśnie skończyłem i jak widzicie, efekt końcowy jest taki jak zawsze, czyli nie wiem, jak myślisz, jaki jest efekt końcowy włosów dzisiaj?
Świetne jak zawsze. Co? Ja jeszcze nie suszyłem.
Teraz ty musisz wysuszyć. Od dzisiaj będę oszczędzać. Tak, to jest motto dzisiejszego dnia i mojego następnego życia. Bo wkurza mnie już wydawanie cały czas na niepotrzebne rzeczy, których totalnie nie potrzebuję, więc pomyślałem, że zmotywuję się jak Piotrek. Powiem to wam, że po prostu mam z tym problem i zmotywuję się, żeby to naprawić, czyli po prostu przestać wydawać pieniądze na niepotrzebne rzeczy, których nie potrzebuję. Moją największą motywacją jest w tym momencie, że musimy po prostu zacząć oszczędzać, żeby się przeprowadzić, żeby spłacić kredyt, żeby już nie mieć żadnych długów. I mam nadzieję, że przystąpicie do tego challenge'u razem ze mną nie będziecie kupować niepotrzebnych rzeczy, których nie potrzebujecie. A teraz lecimy do sklepów. Serio. Umówiłem się z moją mamą, że pójdziemy dzisiaj do jej ulubionego sklepu, ale ja nic nie kupię. Ja przysięgam, że nic nie kupię, bo jest to sklep, w którym nic nie potrzebuję. Więc idziemy.
Wiecie, jak wygląda człowiek, który nałożył na siebie zbyt dużą ilość kremu? Mniej więcej tak, świecę się jak coś komuś na wiosnę. Kasper, mam dla ciebie jeszcze propozycję, zanim wyjedziemy.
Nie będę kupować niepotrzebnych rzeczy.
Nie będziesz kupować niepotrzebnych rzeczy, tak.
I niepotrzebnych pisze się razem.
No, brawo dla ciebie.
Dwie rzeczy na raz się uczę.
Wow! Ale mam dla ciebie sugestię, że może jeszcze otworzymy przed wyjściem prezent.
<laughs> Właśnie, prezent, zapomniałem o nich. Dobra, to dzisiaj 13, tak?
No znaczy dzisiaj w sumie nie jest 13, ale niech będzie, że 13, bo...
Pomyliliśmy się już w tej numeracji, ja już nie wiem, co się dzieje.
No... Zapomnieliśmy o nim, także... To dawaj, otwieraj pierwszy.
Dobra, to ja otwieram twój.
Szczerze nawet nie pamiętam, co tam jest. Pechowa trzynastka. Co?
Ostatnio ludzie mi pisali w komentarzach, że w ogóle się nie cieszę z prezentów od ciebie. Ja się naprawdę cieszę, z ostatniego się bardzo cieszyłem, był to żel pod prysznic, o którym marzyłem. Ale dzisiaj naprawdę mogę się nie cieszyć.
Ale... Co się stało? Co to? Plastry do depilacji.
Przecież wiesz, że jak ostatnio je zrobiłem, to mi noga odpadła. Miałem normalnie zapalenie mieszków włosowych przez to.
Ale powiedziałeś mi to potem, no, za późno mi to powiedziałeś. Nie! Miałeś się cieszyć, miałeś... No...
Zrobimy to na tobie.
Co?
Dobra, to jest dobry pomysł. A teraz ty otwieraj.
Aha.
Co to może być?
Test trzęsienia. Coś tam się rusza, jakby jakaś plastelina czy coś. By the way, jakby ktoś pytał, czy żałowałem zjedzenia tego jogurtu. Tak, żałowałem. Uuu, cukrowy peeling!
Do ciała.
Jej!
A zobacz, jak ładnie pachnie, powąchaj.
Ale w zamian za to będziesz musiał mi go zrobić.
No. Okej.
Uff, uff, dobra, to jest lepszy prezent niż ten peeling, że ty mi go zrobisz. <laughs> Ale pięknie pachnie.
Najpierw się otwiera.
A. <laughs> A. <laughs>
Pokaż.
No, pachnie jak drink. <laughs> Jak mojito.
Ej. Ja ten zapach kojarzę jakoś inaczej. To chyba nie jest ten zapach, który chciałem wybrać.
To jest mojito, to jest taki drink.
Okej, dobra, nieważne. Chodźmy już tam, gdzie chcieliśmy iść. Dobra, my już jesteśmy w aucie, już jedziemy i odkryliśmy nasz ulubiony bar, w którym zawsze jemy, jak było otwarte. I odkryliśmy, że można złożyć zamówienie telefonicznie i odebrać na miejscu, więc właśnie jedziemy odebrać.
Tobie też bar się kojarzy tylko z alkoholem? W sensie ja bym to nazwał jakoś inaczej.
Barszcz?
Bar mleczny, o.
A, bar mleczny. Nie, bar mleczny mi się kojarzy na przykład z płatkami śniadaniowymi.
Bar to... Mi się kojarzy bar
Corner z cafe powinno się nazywać bar mleczny, jak dla mnie.
z rzutkami, mi się kojarzy z bilardem, z kręgą.
My właśnie wróciliśmy już ze zakupów, mamy tutaj jedzenie i będziemy robić jedzenie z baru. Wspieramy lokalne biznesy.
Jej!
Co to jest? Mama to kupiła, czy co?
Właśnie nie wiem, ale to wygląda tak jakby...
Podróbka tego MagSafe Case.
No, ciekawe, czy się do twojego telefonu lepi.
No to musimy sprawdzić.
A może to jest na prezent czy coś?
Nie będziemy tego otwierać, tylko sprawdzimy przez pudełko.
Nie, nie, nie przylepi się. Dobra, my teraz sobie zjemy obiadek. Ja mam żurek, Piotrek ma pomidorową z kluseczkami. Wolisz kluski czy ryż?
I teraz znowu będzie pomidorowa zrobiona w rosół z wczoraj.
Wolisz kluski czy ryż? Wolisz kluski czy ryż?
Oa! I to, i to.
No okej.
My przed chwilą nagraliśmy TikToka. Jest już na kanale Jasper na TikToku.
How long is this thing going on?
A w tym momencie próbuję przekonać Kaspra, żeby zrobił ze mną zdjęcie na mojego Insta. Zrobisz.
Nie.
Proszę. Proszę, zrób.
No dobra.
No, dziękuję. Także lecimy ze zdjęciem.
Było szybkie.
Ogólnie <laughs> koncepcja na to zdjęcie jest taka, że będziemy sobie o tutaj na tym tle, będziemy sobie siedzieć, w tle będzie choinka, a my będziemy jakby dawać sobie prezenty. No i to będzie taka mini...
A czym zrobimy zdjęcie?
No tym, co trzymasz w ręku.
Będziemy potrzebowali ten statyw.
No to odepniemy za chwilę.
Okej.
No i będziemy sobie dawać prezenty i to będzie taka mini reklama vlogmasków. My w bólach, ale zrobiliśmy już zdjęcie z prezentami, z czapkami Mikołaja, także możecie sobie zobaczyć na Instagramie moim, jak wyszło. No, jest okej chyba. Albo w sumie nie będę taki zły i pokażę wam tutaj, ale tylko pod warunkiem, że przyjdziecie na Instagrama i polubicie, okej? Okej? Okej, to macie. Otóż to jest to zdjęcie, a to jest nazwa Instagrama. Dziękuję.
Co zrobiłeś przez ostatnie 24 godziny, żeby zaoszczędzić nasze ciężko zarobione pieniądze?
No jak to co? Przelałem na konto oszczędnościowe.
Nie mamy.
Ale tak było w reklamie. I mówili, że tak się robi.
A. Okej.
Jaki jest twój plan na kolejne godziny tego dnia?
No właśnie, zastanawiam się. Wiesz, że wstaliśmy 3 godziny temu?
Serio? Ej, która jest godzina? 17:54. No, w sumie.
No. 3 godziny temu. <laughs>
Ale mamy już nagranego TikToka i zdjęcie na Instagrama zrobione. To jeszcze tak z 15 TikToków i możemy iść spać. Aha. I ty już idziesz spać? Okej. Pa, dobranoc.
Dobranoc. Wpadłem na pomysł, że spoko pomysłem byłoby zrobić w jutrzejszym vlogmasie własne kosmetyki, także teraz lecimy do sklepu i kupimy właśnie rzeczy, które będą potrzebne. Jeszcze nie mam pojęcia co, także najpierw musimy sprawdzić w internecie, a później idziemy. Piotrek, szukaj, szybko szukaj.
Szukam.
Szukaj.
Szukam!
Szukaj. Dobra, my właśnie dotarliśmy do Rossmanna, więc teraz będziemy szukać rzeczy do własnych kosmetyków. A może kupimy po prostu gotowe i nie będziemy udawać, że umiemy coś robić.
No, byłoby łatwiej. Jakie właściwie rzeczy mamy kupić?
W sumie sam nie wiem. Musimy najpierw sprawdzić listę. Uwaga, przykład na to, że oszczędzam. Już chciałem to kupić, ale uznałem, że zaoszczędzę i tego nie kupię, bo tego w ogóle nie potrzebuję. Widzisz?
Co to w ogóle jest?
Doceń to. To jest oliwka do wanny.
Lol.
Zawsze kupuję tą, ale ona kosztuje 25 zł, więc już jej w życiu nie kupię.
Dlatego jest taka tłusta wanna potem?
Tak, Piotrek, zobacz, co ja znalazłem. Maseczka wyszczuplająca. Bierzesz to, kładziesz na brzuch i już minus 50 kg.
Kolejny przykład mojej oszczędności. Normalnie wziąłbym ten olej, ale spojrzałem do góry, a tu jest tańszy o 2 zł, także bierzemy ten tańszy o 2 zł. Chyba ktoś odkurzał, ale się zmęczył w międzyczasie. No i widzicie, zmieściliśmy się poniżej 50, więc wydaliśmy 40 zł, prawda?
Tak, oczywiście.
To jest 40.
Jasne.
Dokładnie. No i zakupy zrobione, my już lecimy do domu, także widzimy się już za kilka sekund, a dla nas za 30 minut w domu. My właśnie skończyliśmy live'a, które są codziennie o 20 i uznaliśmy, że musimy teraz szybko jechać po pomarańcze, bo jest sobota, jutro będą zamknięte sklepy, a jutro chcemy koniecznie wypić sok pomarańczowy. Znaczy ja chcę, a Piotrek jest pantoflarz, a Piotrek jest pantoflarzem i się zgodził.
Nie ma wyboru. <laughs> Sobie w ogóle wyciskałem pryszcze, mam teraz zaczerwienienie mam, bo sobie wyciskałem pryszcz.
Ale z ciebie pantofel.
Nie powinno się teoretycznie, ale ja po prostu mnie tak korci, no nie potrafię nie wycisnąć.
Znaleźliśmy pomarańcze. Mamy. To teraz lecimy do kasy.
Trochę to za dużo jak na oszczędzanie.
No wiem, ale to są witaminy i tu nie można oszczędzać na takich rzeczach.
Rację, tato.
Dobra, w takim razie mamy wszystko. Jutro już zrobimy te kosmetyki, więc widzimy się w jutrzejszym vlogmasie,
Byliśmy jeszcze u chłopaków, nagraliśmy TikToki.
a my tymczasem, kochani, dziękujemy wam bardzo, bardzo za oglądanie dzisiejszego vlogmasa do końca i widzimy się oczywiście w kolejnych, także do zobaczenia i cześć, pa pa!